Już wkrótce się zacznie. Koniec spekulacji, koniec oczekiwania. Ruszamy z pierwszą kolejką fazy grupowej Mistrzostw Świata. Zostańcie z nami, bo na Al Bayt Stadium za chwilę będzie gorąco. Szanowni Państwo, zapraszamy na pachnący jeszcze nowością Al Bayt Stadium. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zaczynają nam się te Mistrzostwa Świata. Dzisiaj pierwsze mecze grupowe. Francja zmierzy się z Australią.
Tak jak Tomek, ja również witam Państwa bardzo serdecznie i równie serdecznie zapraszam na dzisiejsze spotkanie fazy grupowej. Tu nie ma nudnych meczów, tu nie ma gry o pietruszkę, to są Mistrzostwa Świata.
A teraz możemy zapoznać się ze składem Francuzów. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu 1-3-5-2.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu. Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Oto na kogo zdecydował się trener drugiej drużyny. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
W ten oto sposób oba zespoły rozpoczynają swoją przygodę w tegorocznych Mistrzostwach Świata.
Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb, ale cała akcja kończy się stratą piłki. Gwizdek. Mamy rzut wolny. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Benzema groźnie, teraz na dobieg. Mbappé wyskoczył zza obrony. Tak jest, proszę Państwa! Kylian Mbappé umieszcza piłkę w siatce.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. To była idealna okazja na finezyjny strzał. Brawo!
No to mamy 1-0.
France, number 10, Kylian Mbappe.
Przed nami pierwszy mecz na Mistrzostwach Świata w tej grupie. Jak myślisz, kto poradzi sobie najlepiej?
Francja nie bez przyczyny uchodzi za jednego z faworytów turnieju. Reprezentacja trójkolorowych powinna spokojnie zapewnić sobie awans do dalszej fazy, bo popatrzmy, muszą to strzelić.
Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję.
Francja ma sporo miejsca na skrzydle. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niepewnie i wciąż mamy zamieszanie. I mamy próbę z dystansu. No i to mogła być kolejna bramka. Dobry strzał, ale trochę zabrakło.
Nie powiększyli przewagi, ale są na dobrej drodze.
Francuzi oddają piłkę.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Piłka znajduje teraz Benzemę. I gol! Gol dla Francji! Odskakują teraz rywalom, trudno będzie ich dogonić.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec dobrze przymierzył w krótki róg. W takich sytuacjach zwykle szuka się winy w zachowaniu bramkarza.
2-0, gramy dalej. Boyle. Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Antoine Griezmann. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. A i blisko było z tego rzutu wolnego.
Z perspektywy stanowiska komentatorskiego wydawało się, że będzie gol. Szkoda.
Boyle. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Łatwo teraz przejmują to niedobre zagranie. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Wrzutka do Kyliana Mbappé. Da radę tutaj strzelić? Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne!
Na środek pola karnego, mocno Mbappé. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt dobiegła końca. Kylian Mbappé sieje dzisiaj chaos w defensywie rywali, a na statystykach widać to jeszcze dobitniej.
Liczby nie kłamią, rywale zostawiają mu dziś za dużo miejsca, a on nie zwykł takich sytuacji marnować. Ostrzeliwuje ich bramkę regularnie, mają szczęście.
Piłka w grze. Zaczęli drugą połowę. Walka o pierwsze punkty w fazie grupowej trwa. Mbappé teraz przy piłce. Dośrodkowanie do Benzemy. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Sędzia stosuje korzyść. Francuzi kontynuują akcję. Paul Pogba. Theo przy piłce. Dośrodkowanie do Benzemy. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
Francuzi uznali, że kluczem do sukcesu będzie dziś posiadanie piłki. I wynik odzwierciedla ich. Zrobiło się teraz groźnie.
Ależ teraz wejście obrońcy. Była dobra okazja. Dobra sytuacja. Można ruszać z kontrą. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Tak, ta akcja jeszcze trwa, ale zupełnie wytraciła impet i element zaskoczenia. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Szansa na kontakt! Lloris, jak on to wyciągnął! Wspaniała interwencja Francuza.
Teraz z rogu na 11 metr. Francuzi będą kontynuować grę. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Powiedzieć, że trochę zabrakło do szczęścia, to nic nie powiedzieć.
Odległość spora, ale to nie usprawiedliwia takiego pudła.
Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. 10 minut do końca tego meczu. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. I Griezmann otrzymuje podanie. Strzał. No i proszę, rzut karny! Tak to musiało się skończyć. To jest taki karny na dobicie przeciwnej drużyny. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego. Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Goodwin próbuje uderzyć, uwaga! No i mamy gola! Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki comeback. Nadal wysoko przegrywają.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Na tablicy wyników 3-1. Mija teraz bez kłopotu. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi. Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.